Dzień dobry, rada na teraz. Na teraz właśnie, kiedy tego potrzebujesz, a wiem i czuję, że tego bardzo mocno potrzebujesz. Jaka płynie do Ciebie rada? I będą trzy karty wyboru. Hmm. Jaka tu płynie rada? Zaraz Wam, moi drodzy, przysunę. Jeden, dwa i trzy. Rada na teraz. Okej. Mm. Dobrze, ja wybrałam też. Zostawiam jedyneczki. Jaka tu rada płynie na teraz dla jedyneczek. I tak poczekajcie, myślę sobie, jakie tutaj karty wezmę. Może wezmę te karty. Ok. Dobra. Te karty weźmiemy. Jaka tu płynie rada na teraz dla jedyneczek? Jaka tu płynie rada na teraz? O, widzisz, no ty nad czymś się bardzo mocno smutasz. Tobie jest tu bardzo... No co tutaj się dzieje? Poczekajcie. Ok, już jest lepiej, prawda? Dobra. Jest ci z czegoś powodu bardzo przykro i smutno. Może ktoś ciebie o coś posądził, osądził. Może czujesz się właśnie, że nie jesteś osobą mm, wspierającą, raczej może czujesz, że nie masz wsparcia. Może czujesz się taką bardzo mocno osobą osamotnioną. Yy, tutaj ta karta pokazuje. Yy, może być tak właśnie, że z jakiegoś powodu jest Ci przykro i masz takie momenty w sobie, gdzie Ty bardzo mocno siedzisz gdzieś myślami w czymś, w czym już nie powinnaś siedzieć, jedyneczko. I tutaj dosłownie rada dla Ciebie płynie: wyjdź z tej swojej strefy komfortu, bo siedzisz w jakiejś strefie komfortu, która Ci totalnie nie służy. Podejmij decyzję w swoim życiu. Może Ty się zastanawiasz nad jakąś podróżą, nad jakimś wyjazdem, nad jakąś wycieczką, nad jakąś przeprowadzką, nad jakąś poważną zmianą w swoim życiu. Boisz się, obawiasz się, miotasz się, analizujesz, zastanawiasz się, co z tym zrobić, czy w to wejść, czy nie, a ja nie mam wsparcia, ja jestem w tym wszystkim sama, a jak podejmę decyzję nie, nie taką właściwą, to co to będzie? Te karty Ci mówią, idź na spontan, działaj spontanicznie, niech to będzie taka Twoja przygoda życia. Jeżeli to jest oczywiście skierowane do tej części osób, które potrzebują takiego bodźca, które potrzebują y, takiej rady, dobra, y, już od dawna coś planujesz, ale się boisz, to właśnie do Ciebie ta rada płynie. Ruszaj w to, nie bój się tego, idź. Zawsze ktoś koło Ciebie będzie, zawsze ta opiekuńcza siła przy Tobie będzie, nic Ci się złego nie stanie, to jest jedno. Druga tu informacja płynie.
Żebyś, droga jedyneczko, wyszła z takiej mentalności zamartwiania się, z takiej mentalności narzekania. To jest taka rada dla Ciebie. Więcej wdzięczności, więcej radości, więcej miłości własnej do siebie, więcej tego ognia, więcej ruchu, więcej działania, więcej uśmiechu jest Tobie potrzebne, bo Ty o coś się bardzo mocno zamartwiasz, Ty o coś tutaj nad czymś bardzo mocno gdybasz, jest Ci z czymś ciężko, czas najwyższy jakiś etap, cykl, miejsce, sytuację, zwał jak zwał, czas najwyższy coś w swoim życiu domknąć. Karta właśnie tutaj Ci radzi, karty Ci radzą. Poczekajcie, wezmę tylko, bo nie wzięłam. A chcę Wam zrobić przesłanie anielskie. Ok. I przesłanie anielskie dla jedyneczek. Wyobraźnia. Myśli to cegiełki, z których składa się życie. Od nich wszystko się zaczyna. Dodaj do nich kreatywność, a otrzymasz wyobraźnię. Każdy zamek zaczyna swe istnienie jako ulotna wizja, którą następnie urzeczywistniają architekci i budowniczowie. Anioły zachęcają Cię, byś korzystał z twórczej siły wyobraźni, poszerzając swoje horyzonty i odmalowując życie takim, jakim chcesz, żeby było. Kiedy doświadczasz wizji, anioły widzą czystość Twoich intencji i otwierają drzwi, by Ci pomóc. Anielska mądrość prowadzi Cię, byś zadecydował o tym, co chcesz osiągnąć. Upewnij się, że Twoje zamiary są szczere. Następnie wyobraź sobie urzeczywistnienie swojego marzenia i rozpocznij proces tworzenia. Afirmacja wizualizuje pozytywne rezultaty, by osiągnąć najwyższe dobro. Pięknie, moi drodzy. Uściski śle, pa, pa. Dwójeczki, dwójeczki. Rada na teraz dla dwójeczek. Pokażcie karty. Oczywiście pamiętajcie, że tutaj nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie, tak? A poczekajcie, tu jeszcze nad tym ogniem większym oczyszczę. Dobra, i dla dwójeczek, jaka tu rada płynie? Ty masz być po prostu osobą szczęśliwą, bo ty siedzisz w jakimś wewnętrznym konflikcie. Ojejku, ile tutaj się u ciebie, moja cudowna, wspaniała duszyczko, dzieje. No po co, po co tyle myśli, po co tyle nerw, po co tyle złośliwości? No, jesteś takim chodzącym ogniskiem zapalnym do konfliktu. Być może no po prostu taka sytuacja jest w twoim życiu, gdzie ktoś zaognia jakiś konflikt, ktoś no denerwuje cię bardzo mocno, tak? No zaraz tu zobaczymy, zaraz tu rozłożymy karty.
I zaraz tutaj będziemy mądrkować, jaka tu rada płynie. Właśnie, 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 jaka tu rada płynie. Za dużo w tej głowie siedzisz, dwójeczko, za dużo myślisz, za dużo analizujesz, za dużo skupiasz się na tych brakach, na tych nerwach, albo to mi nie wyszło, albo tamto mi nie wyszło, albo to mnie denerwuje, albo inni mają to, ja tego nie mam. Stop. Przestań. Przestań zadręczać tą swoją głowę ciągle tą gonitwą negatywnych myśli. Co Ci pomoże, jaka rada do Ciebie płynie, żeby uspokoić ten umysł? Zrób sobie jakiś drobny prezent. Zrób sobie taką randkę ze sobą samą. Czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. Zrób sobie randeczkę po prostu. Idź sobie na miasto, jeżeli masz taką możliwość. Kup sobie cappuccino, kawkę, loda, gofra, ciasteczko, pizzę, cokolwiek sama czy samemu. Taka randeczka jest Ci potrzebna, taka rada dla Ciebie płynie. Jeżeli nie masz możliwości iść gdzieś na miasto, do kawiarenki, do kafejki czy do restauracji, to zrób sobie taką randeczkę w swoim zaciszu domowym, w swojej ukochanej filiżance, kubeczku czy szklaneczce i po prostu dopieść się. I tutaj taka dla Ciebie płynie rada. Masz bardzo dużo skumulowanych trudnych emocji, ciężkich wydarzeń. Wiele rany w Tobie siedzi, niezagojonej rany. Nosisz głęboką ranę yy, od mamy. W ogóle jakąś... Nie, inaczej. Tak, to jest rana od mamy, ale Twoja mama też miała ranę zadaną przez jakąś inną kobietę w, kobie, przez jakąś inną kobietę w rodzie. Powielasz schemat rodowy w linii kobiet. Tak to czuję. Od jakiejś babci, prababci to wypłynęło. Jakaś kobieta w Twoim rodzie doznała jakiejś krzywdy. No nie chcę o tym na kanale mówić tutaj, ale no do wielkiej krzywdy w młodości i nie mogła się z tym do końca życia pogodzić. Tak jakby ktoś na siłę coś na niej wymusił i Ty możesz mieć to gdzieś wyparte, Ty możesz o tym nie wiedzieć, bo to były czasy, gdzie nie mówiło się o takich rzeczach i do tej pory się nie mówi. Pewne informacje, to nawet jest kapłanka, więc pewne informacje zostały zatajone. Ja nie mówię, żebyś Ty grzebała w tym swoim rodzie, chociaż warto by było, bo Ty jesteś tą osobą, która została tak jakby wybrana, czy nie wybrana, ale jesteś tym kimś, kto może odciąć ten schemat, przeciąć, zmienić ten schemat, kto może przeciąć tą traumę rodową, tak? I no wiele sytuacji jest w tajemnicy, ale rada taka dla Ciebie płynie, pogrzeb w sobie, a odkryjesz tam, co jest zakryte, co jest obolałe, czego Twoja dusza potrzebuje. Bardzo mocno się krytykujesz i sabotażujesz, jedyneczko, bardzo mocno. Krytyk, sabotażysta, że ho, ho! A powiem Wam, że ja wybrałam tę kartę. No i tutaj, no, no, no.
Bardzo dużo się zgadza, bardzo dużo się zgadza. Ostatnio taki trudniejszy moment mam i, i właśnie no, czuję to, czuję to. Także mm, więcej miłości własnej, akceptacji, pokochania siebie, uwierzenia w siebie. Wykorzystuj swój potencjał, wykorzystuj swoje dary i talenty. Taka tu informacja dla Ciebie płynie. Dobrze, i jaka rada? A wiecie co ta tak tutaj nam wystawała? Mądrość. Można zdobyć wiedzę, lecz mądrość pochodzi od Boga. Wsłuchaj się w siebie, by usłyszeć mądrość swojej duszy. Dzięki temu będziesz podejmować decyzje i działać w zgodzie ze swoim nieskończonym ja. Mądrość pozwala spojrzeć na życie z nowej perspektywy. Wszelkie dramaty i lęki przestają być istotne w zestawieniu ze wspaniałością, którą teraz widzisz. Krocz ścieżką życia niczym mędrzec, a wszyscy będą Cię szanować i cenić. Afirmacja: wsłuchuję się w swoją mądrość. I taka rada dla Ciebie. Cudowności życzę. I trójeczki. Wasz wybór. Trójeczki. Jaka rada płynie do trójeczek? Dużo trójeczka myśli, analizuje i trójeczka sobie tutaj coś konkretnego wymyśli. Trójeczko, wykorzystuj swoją inteligencję, swoją mądrość, swoje doświadczenie życiowe. No, pokazujesz mi się jako osoba bardzo doświadczona przez życie, bardzo, bardzo. Mm, I gdzieś jesteś też w takim procesie dużych zmian. Dużych zmian. Mhm. Poczekajcie, tak chwilkę się przyjrzę, żeby tutaj wam głupot nie naopowiadać. Dobrze, może być tak, że do tej pory, trójeczko, ty po prostu nie wykorzystywałaś swojej mądrości i wiedzy i swojego doświadczenia życiowego. Miałaś tą świadomość, ale tego nie robiłaś. I teraz będziesz to wykorzystywać w takim celu, żeby odmienić totalnie swoje życie. I tutaj taka rada dla Ciebie płynie. Skonfrontuj się sama ze sobą, ze swoimi emocjami, ze swoimi myślami, ze swoją przeszłością, teraźniejszością i tymi lękami o przyszłość. Z, wprowadź to wszystko w stan równowagi. Tu ma wszystko być zrównoważone, tu ma być energia wyrównana. Rada dla Ciebie płynie, to co Ci pomoże. Zobacz, to jest karta siódemki buław, ale na tej talii to tutaj jest pokazane, że znajdź moment na jakąś medytację, bo ta pani siedzi w takiej pozycji medytacyjnej. Znajdź sposoby na to, żeby wyciszać umysł, emocje, ale też taka rada dla Ciebie płynie, być może warto by było tutaj oczyścić się.
Oczyścić swoją energię, swoje czakry, swoje meridiany, swoją aurę, całą swoją energetykę. I to jest taka tutaj rada. Jeżeli Ty zrobisz to, oczyścisz to, to idzie do Ciebie jakaś transformacja. Masz coś w sobie pouwalniać. To, co jest w Tobie zakorzenione, to, co jest w Tobie zatrzymane i nie ma jakiegoś przepływu energetycznego, bo być może za bardzo jeszcze w tej przeszłości siedzisz, albo gdzieś właśnie nie potrafisz ruszyć z miejsca. I tutaj te karty właśnie Ci mówią, że no, taka rada dla Ciebie płynie, poddaj się jakiemuś oczyszczaniu, a wtedy Twoje życie się odmieni, wtedy do Twojego życia napłynie jakaś obfitość, spełnienie, radość, jakaś zmiana. Ja też tutaj widzę, że to jest dobry czas do tego, żeby zainwestować w siebie, w swoją wiedzę, w zdobycie wiedzy, w poszerzenie wiedzy, w rozwinięcie się w jakiejś dziedzinie. To jest też bardzo dobry czas do tego, żeby się odrodzić, ale żeby to odrodzenie nastało, to trzeba najpierw przyjrzeć się sobie, spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy, przeanalizować pewne sytuacje, pewne sprawy. Być może jeżeli znajdzie Ciebie ta gotowość, to też to jest bardzo dobra rada, powybaczać sobie. Zacznij od siebie, ukochać siebie, wybaczyć sobie błędy popełnione, źle podjęte decyzje, a później małymi krokami, nie każdy to potrafi, ale małymi krokami, jak poczujesz potrzebę, żeby komuś wybaczyć, to również taki ciężar z ciebie wtedy zejdzie, stukilogramowy wnet tego obciążenia balastu emocjonalnego i wtedy też dobrą radą by było, a czyli tutaj taka rada płynie, dobre by to było, żeby też komuś zacząć małymi krokami wybaczać, uwalniać pewne emocje. Tu nie chodzi o takie spotkanie się przy kawie i herbacie z największym wrogiem. Tu chodzi o takie wybaczenie w ukryciu dla samej siebie, żeby ta energia w tobie zaczęła płynąć. Także tutaj takie piękne czytanie się pokazało. Może jesteś też osobą, która jest na etapie jakiegoś rozwodu, rozstania, yy, uwalniania się od jakiegoś związku, który no już nie mógł funkcjonować. Może jesteś na etapie innego uwalniania się, tak? Dobrze. I jaka tu płynie rada od y, aniołka? A niech będzie ta. Nadzieja. Nadzieja pozwala wierzyć, że niedługo w Twoim życiu zaświeci słońce. Anielska mądrość przypomina, że Twoja dusza jest niezwykle wytrzymała i pełna mocy. Dlatego miej wiarę w swoje marzenia. Pamiętaj, że wszechświat chce, byś osiągnął to, czego pragnie Twoje serce. On po prostu czeka, aż uwierzysz, że naprawdę na to zasługujesz. Zanim anioły ześlą Ci spełnienie marzeń, musisz zdecydować, czego naprawdę chcesz. Następnie wysyłaj pozytywne myśli dotyczące zmian, na jakie liczysz i spełnienia Twoich marzeń.
Poproś anioły o pomoc, a rozpalą i ożywią iskry potencjału. Nadzieja ma, ma magnetyczną siłę, która przyciąga do Ciebie to, co wielkie i piękne. Afirmacja: jestem wiecznym optymistą. Piękna rada dla Ciebie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.